Tak po prostu, bo mnie interesowało. A też trochę dlatego, że rodzice też są programistami. Chcieli mnie nauczyć, żebym też była w przyszłości programistką, no i takie też mam plany. Zanim zaczęłam się uczyć tutaj w WOW School, to już jeszcze skończyłam jeden kurs Scratcha, jak miałam 6 lat. Przypatrywałam takie podręczniki dla dzieci z programowania, to już trochę wiedzy miałam. Ale właśnie potrzebowałam się nauczyć tego Pythona, jakoś mi nie chciał wchodzić i teraz się nauczyłam. Miałam taki jeden moment, jak zaczynaliśmy Space Invaders, to nie chciało mi pokazywać takich wrogów, jak tam byli. No i nie wiedziałam, jak to zrobić, żeby mi tych wrogów pokazywało, a okazało się, że zapomniałam o nawiasach. Najbardziej mi się podobało pygame Zero, bo zawsze marzyłam o tym, żeby klasie zaimponować tym, że umiem tworzyć gry. Z kursu mam pozytywne efekty. Można to stwierdzić, że tak, dlatego że dużo czasu temu poświęcam i po prostu to lubię. Naprawdę można się tam wiele nauczyć. Pani Iza świetnie to tłumaczy. Można zrozumieć, o co chodzi, zawsze ma się jakieś porównanie do sytuacji, które nas spotykają na co dzień albo w niektórych okolicznościach. No i po trzecie, grupa jest zgrana, fajna, komunikujemy się na Discordzie, często też sobie pomagamy, jak nie możemy jakichś tam rzeczy zrobić, więc po prostu jest fajnie.